Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z prezentacją albumu. Jest to album, który swoją drogą jest też inspiracją dla Laserowe Love, bo jak wiecie, współpracuję z tym producentem już od początku roku i tworzę dla nich różnego rodzaju projekty. Tym razem zdecydowałam się na album dziecięcy, album na zdjęcia z kolekcji Vintage Baby Boy. Co do samego stylu vintage, to on nie do końca zawsze mi leżał i um, oczywiście jak najbardziej wykonuję pracę w tym stylu, ale są one takie bardzo <laughs> minimalistyczne. E, nie do końca wiem, jak to ugryźć, po prostu ten styl mi nie leży. E, ale wydaje mi się, że ten album wyszedł całkiem nieźle. Jest on troszeczkę mniejszego formatu niż te, które do tej pory wykonywałam, bo tym samym jest przeznaczony na zdjęcia mniejszego formatu, dziewięć na trzynaście centymetrów. Pokażę Wam, jak prezentuje się okładka. Jest ona bardzo, bardzo prosta, ale wydaje mi się, że jest niezwykle e, efektowna. Mamy tutaj shaker box z grafiką właśnie, oho, z grafiką właśnie z tej kolekcji. Mamy napis album, jest on delikatnie pozłacany, nie wiem, czy to tutaj będzie widać, ale on się delikatnie mieni. Ok, grzbiecik prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj pomponiki, mamy napis baby. Te pomponiki się przesuwają, także to wygląda naprawdę fajnie. Jak widzicie, jest to taki całkiem niezły grubasek. E, pomieści on czterdzieści zdjęć, tak jak mówiłam, formatu dziewięć na trzynaście centymetrów. I przechodzimy sobie do środeczka. I co my tutaj mamy w środeczku? Po lewej stronie nie mamy metryczki, <laughs> co zazwyczaj się nie zdarza w albumach dziecięcych, ale pomyślałam, że ten album może być wykorzystany też um, niekoniecznie dla um, dzieci, dla niemowląt, w sensie nie musi być to koniecznie album y, w stylu mój pierwszy album, może być to po prostu album dziecięcy, więc ta metryczka nie musi być tutaj koniecznie umieszczona. Mamy kieszeń na zdjęcia. Mamy tak właśnie z kolekcji do zapisywania, podpisywania zdjęć czy jakichś wspomnień. Mamy również karty ozdobne, gdzie też możemy sobie zapisywać wspomnienia albo wstawić sobie zdjęcia w stylu, wiecie, takie instafoto. I mamy właśnie tutaj docelowo maty na zdjęcia i książeczka na fotki. Dobra, to wszystko znajduje się w kieszeni. Kieszeń jest mega ozdobna. Nie dość, że mamy pomponiki, to mamy jeszcze rozetki, tekturki właśnie z kolekcji, także to wszystko prezentuje się super. Po prawej stronie mamy taki jakby wodospad zdjęć, ale w troszkę innym wydaniu. I to wszystko jest przywiązane sznureczkiem. I proszę sobie zobaczyć, mamy tutaj trzy miejsca na zdjęcia, trzy maty na zdjęcia. Oczywiście można obustronnie obklejać te tematy zdjęciami. I tutaj kryje nam się także taka mała ażurowa kieszonka na tagi, czyli do podpisywania lub zapisywania wspomnień. Tak prezentują się pierwsze stronki. W kolejnych stronkach mamy taki mechanizm z magnesem, jest on zdejmowany. Super nam tutaj wszystko zabezpiecza, on także jest mega ozdobiony. I tu mamy kolejne miejsca na zdjęcia. Dodatkowo u góry też mamy taką wielką kieszeń. Możemy sobie włożyć tam zdjęcia, maty ze zdjęciami. Tutaj mamy akurat miejsce na opisywanie wspomnień, także te maty są ruchome, możemy sobie je przekładać z kieszeni do kieszeni w zależności od tego, jak one nam tutaj będą pasowały. I po prawej stronie otwieramy sobie skrzydełko kopertki, ponieważ tutaj mieści się kopertka, ale to za chwilkę Wam pokażę. Tutaj mamy dwa miejsca na zdjęcia. I tak jak wspominałam, mamy tutaj kopertę, czyli ta koperta to wieczko od koperty, trzyma nam całość. Tutaj mamy już wyznaczone miejsce na zdjęcie. Oczywiście te elementy są tak podklejone, że możemy sobie spokojnie tutaj wsunąć to zdjęcie i one będą super nachodziły właśnie na nie. I w kopercie mamy dodatki, znów mamy karty z kolekcji. Można sobie tutaj umieścić różne pamiątki, jakieś bilety, bibeloty i to też będzie super wyglądało. I kolejne stronki. Tutaj mamy naprzemienne maty. Dodatkowo otwieramy sobie tą matę ze słonikiem i tutaj zobaczcie, mamy kolejne miejsce wytyczone na zdjęcie właśnie z takim słodkim misiem. I tutaj też jest tak wszystko podklejone, że możemy sobie wsunąć bez problemu to zdjęcie. Tutaj także mamy miejsce na zdjęcie i zamykamy sobie wszystko na magnes. I po prawej stronie mamy miejsce na zdjęcie właśnie za taką folią transparentną. Tutaj sobie wsuwamy to zdjątko. O kurczę, widzicie, nie pokazałam Wam tego na przykładzie.
Tutaj sobie wsuwamy to zdjęcie. Ono może być mniejszego formatu, ale to raczej będziemy o, mieć tutaj w pionie. Będzie super się komponowało. Dodatkowo mamy z boku kieszeń ozdobioną taką śliczną koronką. Jest to taka większa mata, także tutaj możemy umieścić sobie większe zdjęcie albo kolaż zdjęć i z tyłu to samo, to wszystko mamy ozdobione sznureczkiem, kawałeczek papieru skrapowego i zobaczcie, jak świetnie wygląda ta mata. Następne stronki. Tutaj mamy pętelki, także troszeczkę sobie zawijamy, owijamy. Mamy dwie maty na zdjęcia i dodatkowo otwieramy sobie tą stronkę. Tutaj mamy kieszeń już z przygotowanymi matami na zdjęcia. Są dwie maty plus otwierana książeczka. I u góry na wieczku, że tak powiem, tej klapki mamy jeszcze wytyczone miejsce na zdjęcie właśnie z takimi pięknymi ozdobami z kolekcji. I to wszystko sobie znów okręcamy sznureczkiem. I prawa strona. Znów mamy wytyczone miejsce na zdjęcie, oczywiście z ozdobą tak podklejoną, żeby można było wsunąć sobie tutaj to zdjęcie bez ingerencji właśnie w tą ozdobę. Otwieramy sobie i tutaj mamy takiego robota, vintage robota, <laughs> który się e, przekręca wokół własnej osi, otwierając przy tym nam właśnie taką książeczkę. I ostatnia strona. Na ostatniej stronie mamy e, wodospad zdjęć, który sobie uruchamiamy właśnie za pomocą takiej opaski. Wygląda to super efektywnie, efektownie, przepraszam. I po prawej stronie mamy wolne miejsce. Zazwyczaj w tych miejscach wstawiam dedykacje, kartki z życzeniami wpinane na magnes. E, dlatego zostawiłam ją póki co pustą do uzupełnienia, do spersonalizowania. Jeżeli przyszły klient nie zdecyduje się na to, żeby ją jakoś wykorzystać, to po prostu ozdobię ją już pod kolejne zdjęcia. I tak właśnie prezentuje się ten albumik. Dużo się tutaj dzieje, jest, wydaje mi się, bardzo klimatyczny, jest w stylu vintage, ale w takim według mnie do przyjęcia, bo tak jak mówiłam, ten styl nie do końca jest moim ulubionym. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia niebawem. Pa!